Proszę Państwa, ale, ale trudno mi zakładać, że mamy niedouczonych radnych, którzy nie wiedzą o podstawowych regulacjach prawnych.
Nie tylko zarządzenie, to musiałabym wymieniać wszystkie zarządzenia. No nie wiem, no już jestem,
Przepraszam Panią, jak Pani ma taki język, to ja mam
Panie bur...
jestem
taki sam.
Oczywiście, panie burmistrzu,
skarbnikiem przeszło dziesięć lat,
I jeżeli Panią
ma...
Proszę o spokój.
informujemy, że zarządzeniem burmistrz ma prawo,
Panie burmistrzu.
Ma.
to z tego prawa korzysta.
ale wałkujemy w kółko jedno i to samo.
Ba, ma obowiązek nawet y, niejednokrotnie takie zarządzenie wydać. I koniec. Ja nie będę się przed Państwem tłumaczył.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Panie burmistrzu, póki co pan się przed nami tłumaczyć jeszcze musi.
Myślę, myślę, że sprawę jasno postawiłem. Nie będzie żadnych informacji co do moich zarządzeń z zakresu takim, jakie ustawa na mnie takiego obowiązku nie nakłada. Natomiast Państwo zawsze dostajecie informacje, jeżeli dokonuję zmiany, przesunięć z należnych mi kompetencji i z środków, którymi dysponuję w ramach inwestycji. O tym Państwo jesteście, bo musicie być informowani. Ale nie będę Państwa informował o każdych pięciu złotych, które naraz zabraknie, bo przyjdzie fakturka jakaś i zabraknie w, w dziale tym, w paragrafie takim, na tą i na tą rzecz. A trzeba ją zrobić w zarządzeniu.
Nie mam problemu, że zabraknie. Wyjdzie w rozliczeniu, że wykonano tyle i tyle. Tylko proszę, niech to będzie nie, że jest
Proszę Panią, to, że
Nie, nie może
prawdziwe, tylko...
zabraknie, to jest problem cały czas.
zabraknąć. Plan dochodów może być mniejszy, wykonanie większe, ale plan wydatków, wykonanie wydatków nie może być większe niż planowy plan.
Cały czas na okrągło. Zakładane.
No i stąd jest ta możliwość, żeby nie zwoływać sesji co dwa tygodnie, żeby budżet był zgodny z wykonaniem.
Ja to ja mam propozycję, Pani Przewodnicząca, proszę się wobec tego zastanowić konkretnie, czy nie zorganizować dla radnych szkolenia z zakresu finansowej sprawozdawczości.
Chciałam, panie burmistrzu, ja już obdzwoniłam wszystkie izby obrachunkowe, niestety nie prowadzą takich szkoleń, bo nie chcą, i więc proszę mi tutaj nie sugerować, bo już to dawno chciałam zrobić, już rok temu i, i wydałam setki tysięcy y, złotych na, na te telefony do każdej izby, więc tutaj
No nie chcą.
No bez przesady z tymi setkami tysięcy złotych.
akurat no. No nie, no, no ja przesadziłam tak jak pan z tym niedouczonym radnym, bo to też już pan troszeczkę przesadził, no. Tak samo jest pan z wyboru, jak i my z wyboru.
Nie, ja odpowiedziałem tym samym językiem Pani Jasi, którym mi odpowiada.
No ale, ale wszyscy zostaliśmy tutaj urażeni w pewien sposób.
Dobrze, dobrze.
To bardzo proszę,
tysiąc pięćset złotych, tak? Teraz?
Tak.
Tak, inwestycyjny, pięćset.
nawet jak daję to sprawozdanie, jedno zdanie, zmiany wprowadzono.
To może burmistrz rozgodny. Dobrze, tak.
Ja się z nimi zapoznam. Ja się z nimi zapoznam, jestem zainteresowana i się z nimi zapoznam. Natomiast traktuję się, że dostałam makulaturę, której nie wolno mi spalić, tylko podlega recyklingowi, więc wszystkie do tego, że traktuję, a ja nie traktuję jako makulatury, Tylko po prostu biorę i analizuję, sprawdzam każdy zapis.
Proszę panią, gorzej, pani to nazwała papierem toaletowym. Chcę pani przypomnieć.
Bo pan, tak, tak, bo w tym momencie to tak było potraktowane, że, że jest to taki jak papier, którego,
Gorzej. To ja się mogę obrazić, proszę panią, bo to jest, to są moje wypociny i wypociny, wypociny dwudziestu sześciu pracowników urzędu.
który zużyje, który zużyje to tego.
I pani nam mówi delikatnie, że my mamy sobie tym dupę podetrzeć, tak?
Na tym. Nie, nie, pan nie.
Proszę, proszę o, o
No.
Dobra, no ale no, no Pani Jasiu, y, każdego miesiąca jest i uchwała, i zarządzenie.
cenzuralne wyrażanie się.
To jak już Pani tak chciała analizować, to mogła. Kolejną uchwałę jak przygotowywałam, no to tam dochody, jeżeli było zarządzeniem jakieś dochody zwiększane, no to już ten, ta wyjściowa kwota już się by Pani nie zgadzała.
Też się nie zgadzało.
I to było cały rok. Co, co miesiąc jest zarządzenie i uchwała, no.
Dobrze.
Dalej, gdzie dalej
Dobrze, czy pa,
No to i dalej wałkujemy ten temat, no, no.
Pani Jasiu, czy Pani przyjmuje to, że te zarządzenia będą do dyspozycji w biurze Rady i be, będzie je Pani analizować zgodnie z,
To znaczy
Są objaśnienia,
moją wolą, tak.
z Panią wolą?
są, są, tak jak uchwała ma objaśnienia, tak samo i zarządzenie ma na jaki cel, jaka kwota, czy z dotacji, czy przesunięte środki z innego.
Czy do,
To jest wszystko opisane. Tak samo zarządzenie wygląda jak uchwała, tylko że jest zarządzenie.
czy do zadań inwestycyjnych w dziale transport, łączność jakieś pytania, uwagi?